Hej, hej, siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, już zbudowałem bez was, ale chcę wam pokazać tą oto ciężarówkę Lego Technic. Powiem tak, z tego co pamiętam chyba kosztowało, no niedużo, no więc naprawdę, ym, naprawdę fajne. Ym, można sobie skręcać kołami, ale oczywiście tym, nie? Jak tutaj tak, no to możecie. Mamy też funkcję o, robienia takiego, że będzie wam się to podnosiło. Normalnie ta klapa powinna się przesuwać, ale ja użyłem, nie pamiętam już jakiego koloru, o, ja już użyłem takie czarne i przez to to się tak trzyma, więc naprawdę no fajny zestawik. Polecam. Za... W następnym odcinku też wam pokażę recenzję praktycznie takiego samego, lecz oczywiście to będzie taki o traktor. No co wam jeszcze powiedzieć? Jeśli wam przeszkadza ten dzyndzelek, można go wyczepić, wczepić. Bardzo łatwo to się robi, o ile ma się wyczucie w ogóle. Um, no powiem tak, ta ciężarówka faktycznie, jakbyście... Jeszcze może otwierać drzwi, zapomniałem jeszcze to powiedzieć, ale faktycznie ta ciężarówka mogłaby tu przewozić jakiś, nie wiem, śnieg. Możemy zobaczyć jeszcze w zimę, jak to sobie daje ze śniegiem na dworze. Tylko oczywiście dajcie lajki, jak wbijemy pod tym filmem, powiedzmy, na razie coś takiego łatwego, sto lajków, to wtedy wyniesiemy ją na śnieg, tą calutką naszą bryczkę. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku.